Siemano, jestem chyba i dzisiaj sobie zrobimy <clears throat> najsłabszego dodatka. Nie, dajmy sobie to. No dobra, to nie będzie słaby draft, tylko zrobimy dosyć jakiegoś dobrego. O, na rezerwie Messi, no fajnie. Mamy od rezerwu. Mumbai. Bierzemy sobie najsłabszych. No patrzcie, no słabo nam wyspało, właśnie o to chodziło. Żeby nam słabo wyspało, bo ja chcę zrobić bardzo słaby. Najsłabszego tutaj... Dobra, niech będzie Piszczek, bo tutaj mamy najgorszego to Jankic jakiś tam. Tutaj najgorszego to mamy tego, Burki jakiś. I tak właściwie nie wiem. Chyba damy. Mamy tak, Oblak. No to najsłabszy jest ten. Na kapitana to sobie daliśmy Messiego, bo kto mówi o, najsłabszy to jest ten. Co by nam teraz wyspało. Teraz sobie bierzemy jakiegoś poli. O, teraz mamy, nie wiem, dajmy sobie... Dobra. I zaraz będziemy mieć rezerw skończony. Dobra, dajmy sobie tego, bo ten najsłabszy. Teraz sobie dajmy normalnie ten skład i mamy tak. I sorry, ale musiałem normalnie. Musiałem normalnie tego Neuera wziąć, bo to już jest takie rzadkie, no. Boże. Dobra, opanuję się, biorę jakiś sobie słaby. Potem robię jeszcze jeden draft, no Boże, bo chciałem zrobić najsłabsze, a takie dobre karty mi wyspały. Sami wy widzicie. Mamy Sterlinga. No to jest tu najsłabszy, ten jakiś gościu. Dosyć jest słaby draft, ale widziałem słabsze. I uwierzcie. O, Rakiticza mamy. Ja Turę bym sobie wziął, ale nie. Nie, tak się nie da. Fabio Contrao, no to jest najsłabszy ten. Sobie damy Messiego. To jest najsłabszy, nie wiem. Dajmy sobie Bendera. No i ocenę mamy słabą. No chyba napastników to niech będziemy mieć po 80. No sorry. Muszę przynajmniej wziąć trzech bardzo dobrych zawodników, bo to jest... No patrzcie, jeszcze sobie Messiego dam. O, i teraz to będzie normalnie draft ever. Gdzie Messi? Dobra, dajmy Messiego tu. Nie, czekajcie, mam lepszy pomysł.
Messiego zdajmy sobie tu, dobra. Ale no trochę, no powiedziałbym, że no nawet zły draft, ale musiałem sobie przynajmniej dać trzech dobrych zawodników. No ale jak widzicie, no to jak się nazywał? Bender jakoś jest najlepszy, a Ibrahimowicz nie powinien być tu. Przynajmniej musiałem zrobić trzech takich dobrych zawodników. Jego Silva nie brałem, dajmy sobie, nie wiem. Tego to akurat już nie będę robił, chciałem wam tylko pokazać ten draft. Więc ja już kończę i trzymajcie się w kolejnym odcinku.